Jo, siemanko, z tej strony Hachiko. Dzisiaj ze mną jest bbricolc. Mm, mm, Zostawiajcie sub, subskrypcję i łapeczki. Mm, I wpadajcie na kanał y, Bebe. Mm, Na kanał bbricolc Minecraft. Y, I Lolek Minecraft. Y, mm, U Bebe też będzie film, tylko na razie ja pierwszy zacznę nagrywać, a on po mnie. No to możemy... No będą dwa przywitania, no to możemy zaczynać. No. No to... Teraz zrób.
Dwa.
Okej, także jesteśmy. A, i było cięcie, yy, żeby nie było tego drugiego przywitania, jak się przywituje Bebe. No to zaczynamy. I to nie jest od noob do pro, tylko kto ładniej zbuduje. A co w ogóle budujemy?
My robimy teraz y, domek kontra domek, może być.
Dobra.
Będziemy normalnie, normalistycznie. Wróciliśmy właśnie przed chwilą po przerwie. Odcineczek będzie na dwóch kanałach. bbricolc Minecraft, no i Hachiko jeden dwa trzy Minecraft. Ja biorę bloki. Ja buduję normalny, taki prościutki, a nie już z kwarcu i tak dalej. Jakie jest drewno?
Nie wiem. Czekaj.
O, ak.
Nie, to jest Wod Planks. Chyba. Coś w tym stylu. Świerkowe tak jest.
Mm-mm. Ale mi chodzi, bo ja nie lubię takiego jak ty. Ja robię domek taki normalny, prościutki z kobla i tak dalej. Bo ja nie robię willi albo czegoś tam. Na ile jest, bo musi być równo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to zróbmy osiem, dziewięć, dziewięć i dziesięć. To zróbmy dziesięć na dziesięć może.
Um, ja na razie mm, biorę...
Wiktor domki się robi dziesięć na dziesięć, tak?
Czekaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Cobblestone się nazywa Cobblestone. Cobblestone. Jak coś. Dobra? Pamiętaj, Cobblestone się pisze.
Mhm. Dobra. Cobblestone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No to tak, bo ja dobrze co wpisał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja ten kwadratowy dom robię.
Oj.
Oj.
Oj. Oj.
Co ci się stało? Bo ja niechcący zniszczyłem.
Nie wiem. Ja też.
A ci laguje, gdy nagrywasz?
Eee, trochę. No na przykład teraz był lag.
Ja to taką mini willę.
Ja nie, ja normalny domek. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym... Nie, ja chyba nie będę nagrywał Robloxa, bo mi ladzie strasznie, więc go dzisiaj sobie odinstalowałem.
A piszcie, czy ja mam yy, nagrywać Robloxa.
Zostawiajcie subskrypcje, ym, łapeczki w górę, no i ym, no wpadajcie na nasze kanały. A, i zapomniałem, żebyście też wpadali na kanał Lolek Minecraft.
A, no właśnie. A, i odcinek będzie na dwóch kanałach, nie wiem, czy to mówię. Zostawiajcie subskrypcje i łapeczki, cały czas o tym zapominam. Żeby to powiedzieć.
No i to akurat mówił y, Hachiko do swoich, a właśnie do swoich widzów. Hachiko, y, mam do ciebie pytanko, ty robisz zawsze dziesięć na dziesięć czy osiem na osiem?
Co? Co?
No ten, y, domki.
Tym razem robię siedem na siedem.
siedem na siedem jest nierówne. Więc dlatego ja dziesięć na dziesięć.
Wiem, ale w drzwiach będzie równo.
A, bo ty robisz te podwójne takie.
Nie. W pojedynczych właśnie będzie równo. Bo po bokach będzie trzy. W oknach będę musiał... Yy, zrobię cięcie, bo nasz pies zwymiotował. Zrób timeseta.
Mm-mm. Raz, dwa, trzy, cztery podnosimy. Potem robimy wycinki na y, okna. Z dachem będzie najgorzej.
Mm, przepraszam za, za, się, za, za to, że się nie odzywam, ale...
No właśnie, my będziemy tak jakby pół odcinka siedzieć cicho, bo ja nie, y, nie lubię gadać i budować w tym samym czasie. Ja wolę budować w ciszy.
Wpadajcie jeszcze na kanał Wilczki. Na razie ma chyba nadal jeden film, bo...
Więc nie wpadajcie, bo ma jeden film. Gdy będzie miała choć...
Nie no.
To znaczy możecie zasubskrybować i tylko pewnie co dwa lata będzie wam przychodził jeden filmik. A my mamy już, ja mam o Herobrine chyba.
No.
E, o... Nie, ja cztery lub trzy filmy.
I piszcie w komentarzach, mm, czy... A, nie musicie już, bo po, chyba po, y, w jakimś odcinku pokonaliśmy Herobrine'a.
Tak, na moim kanale. To był... Tak, ja mam, będę miał cztery odcinki. Jeden, co pokonaliśmy Herobrine. Pierwszy to był Survival. Drugi to yy, był taki...
To będzie mój dopiero trzeci film.
Nie wiem, który to był drugi.
A, przepraszam.
Potem było yy, o Herobrine i teraz będzie o tym tym.
Przepraszam za to boisko i kontra boisko, bo cięcia tam nie działały. I było słychać naszą mamę, jak zwykle popsuła film. A, i mogłem wyciąć, zapomniałem, że można wycinać w tamtym filmie, ale już go wysłałem.
No to pięć muszę odliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie równo, nie.
Albo nie mam lepszy pomysł. Ja robię taki dom, taki domek i willę jednocześnie.
Czemu mi tu znika? Nie, Wiktor, właśnie dziesięć na dziesięć to będą w tym równo drzwi.
W siedem na siedem też.
Tak?
Tak.
Bierzemy se schodki. Ja mam fajny sposób na schodki. Jak się pisze schody? Stairs.
Tak.
Ta.
Chyba.
Ta. O, tu są.
Mm.
Weźmy se taki zrobię.
Teraz może zrobimy, nie wiem, dach. No co ja tu chodzę cały czas? Eee, tu.
O, taki jest fajny sposób na schodki. Mm. Teraz mm, zrobimy...
Na, Lolka nie ma na, e, dzisiaj, bo ten, no Lolka...
Co tu mamy zrobić? Szkło. Jakie jest szkło?
Nie wiem. Ja gdy nie wiem, jak coś się nazywa po angielsku, no to...
To się nazywa glass.
A, no...
Ja będę pisał, dlatego żeby się przyzwyczaić.
Ja wie, jednak wiedziałem, jak jest szkło, tylko że zapomniałem, bo dawno angiel... bo są wakacje i angielski zap... mi się zapomina. Jak... Jak mi ladży na odcinku chyba tego nie będzie widać, jak laguje. Bo,
No mam nadzieję.
bo mi ladży niechcący cały czas postawiam bloki.
Czy nie?
A i w, w komentarzu oceniajcie dom od jednego do dziesięciu i będziemy komentarze czytać.
No, cały czas mi blok znika, gdy go postawię.
Ja też tak miałem i po prostu tam inny postawiłem, albo poczekałem chwilę. Postaw tam inny. Z dachem chyba będę miał nierówno, jak jest siedem.
No z dachem będzie się bardzo nierówno.
Ty, mam pomysł, co zrobię u góry.
No i znowu mi blok znika.
Nie, zostaw na razie tamto miejsce. Później się pokombinuję.
O, i z tyłu też tak zrobię. A dekorowanie też będzie domku?
Ta.
No to ja nie, nie, no to tym bardziej nie buduję willi. Ja sobie po prostu zrobię jednopokojowy.
Mój będzie taki jednopokojowy też. A na ile zrobisz swój dom?
dziesięć na dziesięć.
Chciałbym teraz zobaczyć, jak wygląda, ale nie mogę.
Zrobię z drewna i kobla.
Mogę bardzo zobaczyć na twoim telefonie, a żeby widzowie tylko nie zobaczyli, bo ja to chyba mogę.
Dobra. To znaczy na razie bez dachu jest.
Proszę? Nie. Nie patrz, nie pokazuj mojego.
Dobra. Y Drzwi weźmy se też normalne. Doors się pisało.
Tak.
Door, a nie doors.
No to dole. A jak jest półpłytka po angielsku?
Y, nie wiem.
Hmm.
Teraz najgorzej dach.
Dla mnie nie jest już najgorszy.
Mm, weźmy sobie tak o. To. Robimy taki dach.
Szkoda, że nasza koleżanka nie może nagrywać z nami yy, na YouTube, bo ten tak nazywa się Kinga, bo ona ma inną wersję Minecrafta, bo jej kuzyn wysłał. No, czy ja to dzisiaj postawię?
O, te, te są fajne.
Co?
Taki ceglany dach będzie fajny.
Ty, o, niechcący chyba widzom pokazałem, jak zobaczyli. Górę było widać. Bo ja nie, zamiast postawić bloku, no to ja da, za, zniszczyć bloku, to ja do góry trzymałem.
No, tak mi ladży.
Co, denerwuje cię?
Mhm.
Mam nadzieję, że na odcinku nie będzie tego widać.
No, też mam nadzieję, że na odcinku nie będzie widać lagów. Lagów. No, super zrobiłem.
A co zrobiłeś takiego?
Mm, myślałem, że jestem na lataniu i spadłem. Fajnie, co nie?
No. Tak jak Marcel, tak jak powiedział Bebe, mm, tak jak powiedział Bebe, ten, mm, no tak jak powiedział Bebe, nie, pół filmu nie będziemy się odzywać.
Ale tak źle to zrobiłem.
Chciałbym mieć swój, swój shop jeszcze, tylko że nie umiem go robić, bo Vito ma Vito Shop, a ja bym miał, yy, a ja bym, yy, Vito ma Vito Shop, a ja bym miał yy, Hachiko Shop na przykład.
No, bo oni są już dorośli. Ja bym miał na przykład
Albo hachikosaj kropka p l. Nie no, żartuję. I piszcie w komentarzach, co to znaczy staj, bo ja nie wiem.
style. Bo tak naprawdę...
No wiem, ale co to znaczy, a nie jak się to pisze.
Bo pisze się style, a staj to właśnie no, tak się po prostu nazywa, bo tak naprawdę staj nie istnieje, takie słowo chyba.
Piszcie w komentarzach.
Ja trochę podglądnąłem, gdy był lag i wi- nie widziałem dokładnie domku, ale widziałem na pewno, że jest mały. Ja buduję trochę większy.
A jaki dach widziałeś?
Eee, nie.
O, widać cię, siema, obróć się.
Siema.
I widzi, widziałeś dach.
Eee, tak, ale dach jest mało ważny.
Czekaj.
Ważna jest teksturka domku.
Weź zrób to im seta, bo ja robiłem.
No, chciałem właśnie ustawić na ciągły dzień, ale ty... Nie, poradzimy sobie.
No bo jak cię tak ten. I po angielsku to warto, no nie warto szukać, bo i tak i tak nie znajdziesz.
Mogłem sobie wszystko wyłączyć.
Czyli?
O.
A, i napiszcie w komentarzach, kto lubi taką piosenkę Feduk. Ona jest moja ulubiona. Zrobisz tam seta?
Mm-mm.
Czemu ja cały czas muszę robić?
Bo do tego jesteś stworzony.
Ja se chyba na polski ustawiam.
Ja nie, bo łatwiej mi się pisze. Bo na przykład cobblestone jest po angielsku, a ja nie.
A poczekaj.
Ja nie wiem, jak po polsku jest cobblestone.
Nie tu, tylko w ekwipunek. Bedrock się pisze.
No wow. Ja już dawno napisałem tak.
Bo chciałem zobaczyć, czy yy, na angielskim też się pisze bedrock.
Ja już drzwi dawno mam wstawione.
Ja też. Ja praktycznie na początku kładłem.
Ja też.
No ja chyba wolę w nocy pracować. A jak mi ladży strasznie.
No u ciebie to koszmar. Napiszcie, komu też laguje Minecraft. Zacina.
No, nie wiem, czy Wiktora było słychać, więc powtórzę. Napiszcie w komentarzu, jak my, komu ladży tak samo jak mi Minecraft.
A, nagrywa się u mnie, już myślałem, że nie.
Ale ładny będzie ten dach z cegieł. Bo dach mogę powiedzieć, bo to o teksturę chodzi. Jak to ogólnie zrobię, a nie tylko dach.
Ja sterow... mi sterownia trochę nie działa, bo trudniej się kamerą obracam.
No bo ja mam jakoś to ustawione, kiedyś se ustawiałem.
No. Wow. No ogólnie ładny dom.
Trochę mam podgląd na twój domek.
Czemu?
Ja robię większy. To my zrobimy cięcia aż do... Aż y, zrobię ten dach.
No ja tak, ja zrobię, aż skończę już cały dom, bo to nie da, nie, nie, no tu już nie trzeba tak długo robić. No to widzimy się za chwilę.